Cześć. Od zawsze bardzo kochałem Cię, dziewczyno. Powiedz, czy Ty mnie tu też zechcesz, czy nie? Ile tu jeszcze nam analogicznych lat ma upłynąć, byś wreszcie tym samym mnie odwzajemniła się? Powiedz, czy będziemy kiedyś ze sobą tu blisko, bo ja powoli już tracę nadzieję na to wszystko. Przechodzisz tak obojętnie, zawsze obok mnie, chociaż dobrze wiesz, że to ja, że to ja o tobie tylko śnię. Zaczynam już wątpić, czy spełnią się tutaj te sny moje, które złączyć miały serca nasze, byśmy byli tu we dwoje, we dwoje. W snach jesteś taka mi szalona, w tych moich ramionach. Chcę, by w realu też tak było, proszę, daj mi się przekonać. Gdy ci o tym mówię, to ty tylko ze mnie śmiejesz się, ale może kiedyś odkochać się w tobie to serce me. I co mi wtedy powiesz, że zostań tutaj przy mnie? Chyba nie chcesz, abym ja zakochał się tutaj w innej, w innej.
Zaczynam już wątpić, czy spełnią się tu te sny moje, które złączyć miały serca nasze, byśmy byli tu we dwoje, we dwoje. W snach jesteś taka mi szalona, w tych moich ramionach. Chcę, by w realu też tak było, proszę, daj mi się przekonać, daj mi przekonać się. Cześć, pozdrawiam wszystkich, Życzę zdrowych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Cześć.